Gdzie są te dzieci? Gdzie są te dzieci? Pyta Fundacja Nasze Dzieci. Gdzie one mogą być? Czekaj.
Jakiś lewicowy portal zachwycał się, co ten pan ma do powiedzenia w tym temacie, więc lecimy, analizujemy. Dlaczego tych dzieci nie ma?
Na to zwyczajnie nie stać, żeby mieć podstawową rzecz, czyli dach nad głową. Starszych, którzy się dorobili, też chyba nie stać za bardzo. Nie ma żłobków, nie ma szkół wystarczającej.
No spoko, sytuacja ekonomiczna nie jest różowa, tylko numer polega na tym, że na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat poziom życia w Polsce bardzo, bardzo mocno się podniósł i jednocześnie dzietność bardzo, bardzo mocno spadła. No i w krajach skandynawskich, gdzie te wszystkie socjalistyczne bzdury są spełnione, też szału nie ma, więc chyba nie to.
Przepisy aborcyjne to jakiś kosmos talibański, więc nie dziwię się zupełnie kobietom, że nie chcą zachodzić w ciążę. Zrób
Nie, no oczywiście, że nic tak dzietności nie podbija jak skrobanka legalna do dziewiątego miesiąca. Gdziekolwiek podziałało? Też nie. E.
sobie to dziecko, a potem wyślesz się do szkoły, gdzie nie dostanie ono normalnej, sensownej edukacji, tylko będzie się uczyło o prymasach i żołnierzach wyklętych.
Już to widzę oczami wyobraźni, jak to ktoś dochodzi do wniosku, że nie będzie miał dzieci, bo mu program edukacji historycznej w szkole nie odpowiada. No tak, to na pewno ten powód.
Trochę pracowałem w reklamie i mniej więcej wiem, ile kosztuje obwieszenie połowy Polski takimi billboardami, więc sugeruję fundacji Nasze Dzieci, następnym razem wydajcie te pieniądze na jakieś dzieci, a nie będziecie
Ty zaglądasz komuś do kieszeni, że wydaje e, pieniądze na bardzo istotną z punktu widzenia istnienia i funkcjonowania kraju e, propagandę, a ja powiem, że w bezczelny i chamski sposób łapiesz punkty poparcia u wszelkiego rodzaju e, zrealizowanych kobiet, które jak słyszą takie hasła, no to od razu żyłka im tutaj buzuje, bo ktoś śmiał powiedzieć, że rodzenie dzieci jest ważniejsze niż e, pseudokariera na podrzędnym stanowisku. Okej, niech każdy robi co, w czym czuje się najlepiej.